Mnożenie potęg o tym samym wykładniku. A do n razy b do n to się równa a razy b w nawiasie do potęgi. To oznacza, że jeśli mamy 2 do trzeciej razy 3 do trzeciej, potęgę sobie przepisujemy i w nawiasie dajemy 2 razy 3. Jeśli mamy 5 do drugiej razy 4 do drugiej, to mamy, znowu potęgę przepisujemy i 5 razy 4 dajemy w nawiasie. Jeśli mamy 7 do dziewiątej razy 2 do dziewiątej, potęgę przepisujemy i mamy 7 razy 2 w nawiasie. No i oczywiście, jak już znamy zasadę, możemy je obliczyć. 2 razy 3 to oczywiście 6 i mamy 6 do trzeciej. 5 razy 4, no to 20 do drugiej. I 7 razy 2 do dziewiątej to jest 14 do dziewiątej. Jeśli masz problemy z matematyką i zmagasz się z dyskalkulią, dysleksją lub ADHD, odezwij się do nas. Jesteśmy tu, by pomóc.